Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na kanale Związku Polskich Artystów Fotografików Okręg Wielkopolski. W kolejnym odcinku poświęconym teorii fotografii. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zarysować pewne koncepcje znanego i nieznanego pewnie szerszym kręgom teoretyka fotografii, jakim jest Vilém Flusser. Vilém Flusser, autor tej stosunkowo skromnej, wydawać by się mogło, pozycji w kierunku filozofii fotografii. Pozycja skromna, ale bez wątpienia w wielu kręgach zrewolucjonizowała ona myślenie na temat fotografii. Nieprzypadkowo po raz pierwszy zetknąłem się z nią, będąc jeszcze studentem studium fotografii profesjonalnej na Akademii Sztuk Pięknych, wówczas jeszcze Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu. Kierunek fotografii jak na Akademii Sztuk Pięknych, jak pewnie część z Was wie, powstał za sprawą profesora Stefana Wojneckiego. Nieprzypadkowo <clears throat> w związku z tym właśnie tam zetknąłem się z tą pozycją, ponieważ koncepcja profesora Wojneckiego związana z nurtem fotografii konceptualnej, teorie, które zaproponował Flusser, ściśle są, myślę, związane z takim myśleniem, które praktykowane było na Akademii Sztuk Pięknych. Książka skromna, wydawać by się mogło, ale wywarła ona olbrzymie znaczenie, miała ona olbrzymie znaczenie, przepraszam, dla wielu twórców fotografii, artystów dziś już, nie wiem, chyba średniego pokolenia.
którzy mieli okazję zapoznać się z nią właśnie w trakcie studiów. Zanim książka ta została wydana w Polsce w przekładzie Piotra Zawojskiego, wydawcą książki była Akademia Sztuk Pięknych w Katowicach. Ukazała się ona po raz pierwszy w oryginale w wydawnictwie innego teoretyka fotografii Andreasa Müllera-Pohle, z którym wspomniany Vilém Flusser ściśle współpracował i który to Müller-Pohle na łamach European Photography, bardzo znaczącego wydawnictwa, publikował refleksje teoretyczne Flussera. Co takiego jest rewolucyjnego w myśleniu Flussera? Przede wszystkim dla osób fotografujących wydawać by się mogła zaskakująca koncepcja, że w pewnym stopniu Flusser zachęca do wstrzymania się od wykonywania fotografii. <laughs> Jak to możliwe? W czasach, kiedy książka się ukazała, a był to rok 1983, pierwsza publikacja w Niemczech, myślenie na temat nadmiaru fotografii, która dziś jest bez wątpienia faktem funkcjonującym w świadomości wszystkich, myśl ta nie była aż tak bardzo powszechna. Natomiast Flusser swoją książkę skonstruował, swoją teorię filozofii fotografii skonstruował wokół kilku pojęć, z których najistotniejszym było chyba pojęcie aparatu. Czym zatem jest aparat fotograficzny w koncepcji Vilema Flussera? Aparat fotograficzny to zabawka udająca myślenie. Przyjrzyjmy się chwilę takiemu spojrzeniu. Cóż to oznacza? Może zanim się jeszcze temu przyjrzymy, warto wspomnieć, że Flusser Wspomina, że rozwój cywilizacji i kultury rozwijał się wokół dwóch bardzo istotnych historycznie momentów, z których pierwszy był wynalazkiem pisma linearnego. Wynalazek pisma linearnego odsunął człowieka od myślenia cyklami. Ogólnie rzecz biorąc, przyjmujemy, że kultura, pojawienie się kultury to był moment, kiedy powiedzieliśmy naturze nie. Wyrwaliśmy się z kręgu natury i jakby poczuliśmy własną odrębność. I ta odrębność budowana była wokół kultury. Kiedy pojawiło się pismo linearne, takie cykliczne spojrzenie na świat, spojrzenie jakby dziś odległe, bo dla kogo dziś mają znaczenia tak wielkie jak niegdyś pory roku, dla kogo mają dziś znaczenia przesilenia, kto ma świadomość faz księżyca, na ile są one istotne. Myślę, że dosyć wąskiemu kręgowi, dla dość wąskiego kręgu te zjawiska są istotne osób może zainteresowanych astronomią, może szerzej spoglądającymi na świat. Więc pierwszym punktem był wynalazek pisma linearnego. Drugim punktem, niezwykle istotnym według Flussera, jest wynalazek obrazów technicznych. Zwróćmy uwagę, że Flusser nie mówi o fotografii w sposób bezpośredni, natomiast używa pojęcia obrazy techniczne. Obrazy techniczne, które pojawiły się, jakby zostały wyodrębnione z tekstu, czyli z pisma linearnego. Żeby mógł powstać aparat, żeby mogła zostać odkryta czy wynaleziona, jak niektórzy wolą, fotografia, musiało funkcjonować pismo. Wiele osób, uproszczając z grubsza, wiele osób musiało się z tym pismem zapoznać, żeby stworzyć założenia optyki, założenia mechaniki, I również chemii, która w te procesy fotograficzne była bardzo mocno zaangażowana. W momencie, kiedy pojawiły się obrazy techniczne, Flusser wspomina, że został jakby przywrócony cykliczny ogląd spojrzenia na cywilizację, a konkretnie na te obrazy techniczne. Jak to wyglądało, jak on to interpretuje? Otóż nasz wzrok, oglądając jakąkolwiek fotografię, skanuje, mówiąc współczesnym językiem, skanuje powierzchnię zdjęcia w sposób taki cykliczny, wraca ruchem takim kolistym, niemalże wraca do poszczególnych punktów, zatrzymuje się przy nich i ponownie jakby powraca. Cykle te mogą się powtarzać. Tak więc obrazy techniczne zrewolucjonizowały cywilizację. Przepraszam. Zaznaczmy, że koncepcje Flussera pojawiły się w momencie, kiedy fotografia cyfrowa, owszem, była już w fazie eksperymentów, natomiast nie była powszechnie używana i wykorzystywana w pracach artystycznych. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Flusser, kolejnym punktem, o którym Flusser mówi, istotnym, wokół którego zbudował swoją teorię fotografii, jest aparat. Każdy fotograf ma aparat. No, powiedzmy prawie każdy. Czym według Flussera jest aparat? Aparat jest zabawką udającą myślenie. Jak interpretuję to w sposób taki bardzo prosty, to to, że nam się wydaje, to jakby rozwijając koncepcję Flussera, nam się wydaje, że używamy aparatu i podporządkowujemy go sobie. Cały czas mówimy jeszcze o czasach, w których nie było aparatów cyfrowych.
Natomiast nie do końca jest tak. Zawsze, odkąd pojawiły się pierwsze aparaty, każdy kolejny był udoskonaleniem poprzedniego. Producenci sprzętu fotograficznego zachęcali nas do kupna kolejnego i dalej zachęcają do kupna kolejnego modelu aparatu, który jeszcze bardziej uprości wykonywanie zdjęć, które dziś już jest banalnie proste. Dlatego, mówiąc językiem Flussera, użytkownicy aparatu byli nie tyle użytkownikami, co funkcjonariuszami. Kim jest funkcjonariusz? Funkcjonariusz to jest ktoś, kto ściśle poddaje się programowi aparatu. Poddając się programowi aparatu, wykonuje bezmyślnie jego funkcję. Bada, robiąc zdjęcia, właściwie różnego rodzaju kombinacje możliwości programu zawartego w aparacie. Już w momencie, kiedy książka Flussera się pojawiła, miał on świadomość, jak wzrasta liczba powstających fotografii. Zanim jeszcze pojawiła się fotografia cyfrowa. Wspominał o nadmiarze wykonywanych zdjęć. Kim zatem miał być fotograf? Kim zatem miał być twórca posługujący się fotografią? Według Flussera był to ktoś, kto pracuje, używa aparatu, ale stara się, próbuje się nie podporządkowywać programowi zawartemu w skrzynce aparatu. Dziś, kiedy nadmiar fotografii jest faktem, ta koncepcja przybiera jeszcze nieco inny, idee Flussera przybierają jeszcze inny wymiar. Myślę, że rozwijając teorię Flussera, zaryzykowałbym stwierdzenie, że pojawienie się obrazów cyfrowych, technologii cyfrowej mogłoby być kolejnym punktem w historii ludzkości. Dlatego, że o ile fotografia analogowa bo o tej pisał Flusser, wymagała po to, by przynajmniej na pewnym etapie jej rozwoju, po to, żeby wykonywać ją prawidłowo, wymagała terminowania, wymagała zapoznania się. Natomiast dziś obsługa aparatu jest banalnie prosta, stąd też nadmiar produkowanych obrazów. Jak to widać, czy można to jakoś zauważyć w praktykach artystycznych? Jakbyśmy to mogli dostrzec, na co bym zwrócił uwagę? Dla mnie taką charakterystyczną pracą była praca Erika Kessela. Erik Kessel w roku bodaj 2011 wydrukował zdjęcia, które w ciągu jednego dnia pojawiły się na popularnej wówczas stronie do publikacji i wymiany fotografii. Okazało się, że tymi fotografiami mógł zasypać olbrzymią przestrzeń galerii. Fotografie były wydrukowane w niewielkich formatach pocztówki i właściwie odbiorca wystawy, tak prezentowanej wystawy Erika Kessela, brodził wśród milionów zdjęć rozsypanych po powierzchni galerii. Nieistotne było, co te zdjęcia przedstawiają. Istotne było przedstawienie samego nadmiaru. Myślę, że punkt krytyczny wysycenia ilością zdjęć już dawno został przekroczony. Być może dlatego <clears throat> wspomniałbym o tym, że Flusser zachęca, i ja zachęcam, do ograniczenia się w praktykowaniu naświetlania, a raczej poddaniu się niezbędnej dyscyplinie i próbie wyjścia poza program aparatu. Jeśli mówiłem, że punktem zwrotnym kolejnym była fotografia cyfrowa, to nie jestem do końca przekonany, czy rzeczywiście tak było, bo tym, co obecnie rewolucjonizuje nasze myślenie na temat robienia zdjęć, jest sztuczna inteligencja.
Dlatego, że wracamy znowuż do punktu, w którym obrazy generowane są na podstawie tekstu, a więc znowuż tekst jakby wychodzi na wierzch, ale tekst nie w formie instrukcji obsługi aparatu, które to instrukcje przy zaawansowanych współcześnie technologicznie aparatach stają się niemalże encyklopediami i tak naprawdę jeśli nie chcemy być funkcjonariuszami aparatu, to wcale nie musimy zapoznawać się z każdym punktem tej instrukcji, żeby móc wykonywać zdjęcia. Naszym zadaniem, zadaniem jako twórców fotografii, będzie próba wyjścia poza program. Kto wie, czy nie lekarstwem na to, czy lekarstwem na to nie będzie właśnie sztuczna inteligencja, która wymagać będzie od twórcy, żeby był w stanie zdefiniować w formie słów to, co ideę, koncepcję, którą chciałby zwizualizować. Bowiem samo sfotografowanie jej jest czymś nadzwyczaj prostym. Sam aparat i różnego rodzaju formy programów w nim zawartych. Spośród wielu wymienię choćby na przykład ideę postfocus, czyli tego, że ostrość w aparacie może być ustawiona już po zrobieniu zdjęcia, a więc jakby istnieje możliwość zmiany decyzji odnośnie czytelności zdjęcia już po jego wykonaniu. Sama czynność wykonania fotografii przestaje być istotna. Natomiast zbudowanie treści jest czymś znacznie trudniejszym. Wymaga od nas sprawności posługiwania się językiem, która myślę, że w dobie wszechpanujących obrazów technicznych w znacznym stopniu mogła ulec uwstecznieniu. O czym jeszcze można byłoby powiedzieć, zachęcając Was do czytania Flussera, do czytania na temat fotografii.
Myślę, że warto po prostu zajrzeć i zapoznać się z tą książką. O czym jeszcze Flusser wspomina i o czym termin, który zawsze mnie zajmuje, to jest redundancja, czyli jakby redundancja, czyli powtarzanie informacji, tworzenie informacji nieistotnych z tego punktu widzenia, że jakby są nadpisywaniem pewnych komunikatów. Tak przynajmniej ja odczytuję redundancję. Więc tworzymy obrazy, funkcjonariusz aparatu tworzy obrazy, które zawarte są w programie, powielając jakby kolejne obrazy powstałe wcześniej. I to twórcze nie jest. Dlatego starajmy się wyjść poza program aparatu i próbujmy walczyć z programem. Nie bądźmy funkcjonariuszami, bądźmy twórcami. I do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję.